W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, dzisiejsza niedziela swą liturgią poświęcona jest tajemnicy Przenajświętszej Trójcy, tej największej tajemnicy naszej wiary, która jest fundamentem do zrozumienia katolickich prawd. Jest to coś wyjątkowego i charakterystycznego dla katolicyzmu. Tajemnica ta mówiąca nam o tym, że w jednej Bożej naturze są trzy równe sobie, lecz różne osoby boskie, jest wielką tajemnicą naszej wiary. Objawienie nam tej tajemnicy, tajemnicy Boga, jest dowodem miłości Jego ku nam. Bóg objawia nam coś, czego wiedzieć nie moglibyśmy bez tegoż objawienia. Jest to prawda przechodząca nasze poznanie. Jedna z największych tajemnic naszej wiary. O ile rozum ludzki może poznać istnienie Boga i przez poznanie świata stworzonego dojść do zrozumienia pewnych cech, właściwości Boga, jak jego ogromna moc, doskonały intelekt czy ogromna dobroć, to jednak nigdy rozum ludzki nie potrafiłby sam z siebie, nawet najmądrzejszy człowiek nie dałby rady poznać istoty Boga. Coś z jego wewnętrznego życia. Bóg jednak chce być przez nas znany i dlatego objawia nam swoje wewnętrzne życie. Dlatego objawia nam prawdę o sobie. Przez całe wieki przygotowywał ludzkość do pełni objawienia, jaką otrzymaliśmy w Chrystusie Jezusie. Gdy ktoś objawia nam tajemnicę swojego serca, zwierza się nam. Jest to dowód Jego życzliwości i zaufania względem nas. Tym większa i znacząca jest osoba obdarzająca nas takim zaufaniem, tym więcej doceniamy wyjątkowość takiego zachowania. Czy może być coś większego niż poznać tajemnicę samego Boga? Dowiedzieć się tego, jaki Bóg jest, zanim cokolwiek zostało stworzone. Dowiedzieć się o samym życiu wewnętrznym Boga. Chrystus przyniósł nam tę pełnię objawienia. I co my z tymi tajemnicami objawionymi przez Boga czynimy? Czy chcemy zgłębić naszą wiarę, doceniając ten wyjątkowy przywilej, jaki objawia się w tym objawieniu Boga? Czy może jesteśmy obojętni na te prawdy, które Bóg nam o sobie objawił? Gdyby ktoś zwierzał się właśnie ze swoich tajemnic serca i usłyszałby jako reakcję albo zobaczył wzruszenie ramion, no dobrze, fajnie, i poszedłby ten drugi człowiek dalej, jakże raniące jest to dla takiej osoby.
A tu Bóg często jest zapominany. Objawia nam to, kim jest, jaki jest, jakie jest Jego wewnętrzne życie, a często otrzymuje w zamian za to lekceważenie, wzruszenie ramion, brak zainteresowania. Co my robimy z tym objawieniem Boga, z tym poznaniem Boga, które On nam daje? Może jak niektórzy popularni kapłani, celebryci mówimy, że w sumie to nic nie wiemy o Panu Bogu, że Bóg to jest ktoś nieokreślony, ktoś, kogo tak naprawdę nie znam, nie rozumiem, kim On jest. Czy raczej staramy się te poznanie, jakie mamy, zgłębić, wniknąć w te tajemnice, jakie Bóg nam o sobie objawia. Oczywiście nasze poznanie tu na ziemi zawsze jest niedoskonałe, ale jest jednocześnie prawdziwe i pewne. W niebie zdumieni będziemy, jeśli tam trafimy, jak wielki i nieskończenie wspaniały jest Bóg. Łaska lumen gloriae, łaska chwały, światła chwały pozwoli nam Boga oglądać w Jego istocie. Choć jeszcze tego nie posiadamy, to jednak wiemy o Panu Bogu bardzo dużo. Ta nieznajomość Boga i Jego objawienia jest coraz niestety większa wśród wielu katolików. Do tego stopnia, że nawet hierarchowie kościelni, a za nimi wielu katolików pociągniętymi tym gorszącym zachowaniem, mogą nawet twierdzić, że my, katolicy, wierzymy w tego samego Boga, co inni wyznawcy religii monoteistycznych. Chociaż wierzymy w jednego Boga, to wierzymy w Boga, który nam się objawi, wierzymy w konkretnego Boga, który jest jeden w trzech osobach. Wiemy nawet, jak Bóg sobie sam tego życzy, jak te osoby mamy nazywać, jak mamy je określać. Bóg, którego wierzymy, to ten Bóg, który nam się objawił i dał nam poznać siebie samego. Więcej nawet, jedna z tych Bożych osób, Syn Boży, Słowo, przyjęło w czasie naturę ludzką, aby objawić nam właśnie tę prawdę o Bogu. Święty Paweł w liście do Żydów mówi bardzo pięknie. Na różne sposoby Bóg przemawiał do ojców naszych. W tych czasach przemówił przez swojego Syna. Przez tego Syna, który jest współistotny Ojcu, który daje pochodzenie wraz z Ojcem Duchowi Świętemu. Ten Syn nam to powiedział, tą tajemnicę o Bogu, przez którego wszystko się stało.
Jakże bardzo doceniać powinniśmy te objawienie tajemnicy Bożej. Gdy spojrzymy na miejsce dzisiejszego święta ku czci Trójcy Świętej, zauważymy, jak doskonale rok liturgiczny jest ułożony. Od Adwentu aż do dzisiaj Kościół podawał nam do rozważania wspaniałe dowody miłosierdzia Bożego względem nas. Wcielenie, odkupienie, zesłanie Ducha Świętego. Teraz skierowuje nasze spojrzenie, naszą uwagę na źródło tych darów Bożych. Na Trójcę Przenajświętszą, od której wszystko pochodzi. Samorzutnie więc ciśnie się na usta hymn wdzięczności, który wyraża dzisiejszy introit z mszy świętej. Błogosławiona niech będzie święta Trójca i nierozdzielna jedność. Uwielbiajmy ją, gdyż okazała nad nami miłosierdzie swoje. Miłosierdzie Boga Ojca objawia się w tym, że tak umiłował świat, że swojego Syna jednorodzonego dał nam, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Miłosierdzie Boga Syna objawia się w tym, że dla naszego zbawienia wcielił się i umarł na krzyżu. Miłosierdzie Ducha Świętego, który raczył wstąpić w nasze serca, aby rozlać w nas miłość Bożą i uczynić nas uczestnikami boskiego życia. Kościół stosownie umieścił w dzisiejszych pacierzach kapłańskich w brewiarzu piękną antyfonę łaską, a Duch Święty jej udzieleniem. Czyli miłość Ojca i łaska Syna zostają nam udzielone przez Ducha Świętego, który je rozlewa w naszych sercach. Nie można było lepiej streścić tego cudownego dzieła Trójcy Świętej na pożytek dusz naszych. Msza Święta, jak również brewiarz dzisiejszy są więc prawdziwym hymnem chwały i wdzięczności, lecz także i nade wszystko dla niej samej i w niej samej. Bóg jest bytem najwyższym, który nigdy nie miał początku i nigdy nie będzie miał końca. Dla Jego nieskończonej doskonałości, piękności, majestatu i dobroci, dla jej wzniosłej płodności życia, dzięki której Ojciec nieustannie rodzi Słowo, zaś od Ojca i Słowa pochodzi Duch Święty. To jest powód naszego chwalenia Pana Boga, docenienia tej tajemnicy. A przecież Ojciec nie jest ani wcześniejszy, ani wyższy od Słowa, ani Ojciec i Słowo wcześniejsi, więksi od Ducha Świętego, lecz wszystkie trzy osoby boskie są jednakowo wieczne i równe, ze względu na bóstwo i wszystkie doskonałości i przymioty Boże, które są jedne i te same, zarówno Ojcu, jak i Synowi, i Duchowi Świętemu. Rzadko myślimy o Bogu ze względu na Niego samego, na Jego wewnętrzną piękność i doskonałość.
Oczywiście podziwiać powinniśmy Jego dobroć i miłosierdzie, ale w pełni docenimy to, co Bóg dla nas zrobił, dopiero wtedy, gdy będziemy próbowali zrozumieć i mieć nieco pojęcia, jak wielki jest ten, kto obdarza mnie swoimi dobrodziejstwami. Tylko wtedy docenimy te dary Boże, gdy zrozumiemy, jak wielki jest ten Bóg, jak nieskończony jest ten majestat, ten, przed którym drżą aniołowie. On obdarowuje mnie swoimi darami. Jeżeli będziemy mieli obraz Boga, takiego dziadka z brodą, jakiegoś nieokreślonego bytu, który coś tam zrobił może dla mnie, to oczywiście nie cenimy w tych darów. Te dary nie mają dla nas żadnej wartości, gdyż nie cenimy dawcy tych darów. Dlatego rozważanie tajemnicy Boga, Jego piękności, Jego wspaniałości, Jego doskonałości zachęca nas do tego i prowadzi nas, że zaczynamy doceniać to wszystko, co Bóg dla mnie zrobił. Wtedy wcielenie rzeczywiście jest czymś niesamowicie pociągającym, wzbudzającym w nas miłość. Gdy rozumiemy, że to Syn Boży, który wszystko stworzył, przez którego wszystko się stało. On z miłości ku mnie staje się człowiekiem. Jezus to wtedy nie jest wyjątkowy człowiek, jakiś prorok, ale Syn Boży, który z miłości ku mnie stał się człowiekiem. Inaczej nie będziemy cenili darów Bożych, gdy nie będziemy mieli właściwego wyobrażenia i pojęcia o Bogu, o Jego istocie, o Jego wspaniałości, to, że On jest sam siebie wystarczalny w pełni, nie potrzebuje nas do niczego, a stworzył nas tylko ze swojej dobroci, a odkupił ze swojego miłosierdzia. Wobec tej wielkiej tajemnicy, wobec tego, co przekracza nasze pojęcie o Panu Bogu, te poznanie nasze jednak jest pewne i o tym nie możemy zapomnieć, chociaż ono udoskonali się w wieczności, to jednak już tu na ziemi mamy zaczątek tego życia, poznania Bożego. Jest tak dlatego, że sam Syn Boży, jak mówi święty Jan w swojej Ewangelii, nam to objawił. Jednorodzony, który jest na łonie Ojca, opowiedział nam, jaki jest Bóg. Lecz tajemnica jest wznioślejsza i wyższa nad nasze pojęcie, dlatego możemy tylko skłonić głowę w adoracji i milczeniu wobec tejże tajemnicy. Dlatego Kościół na dzisiejszą lekcję wybrał słowa świętego Pawła, te pełne adoracji i takiego zachwytu, zdumienia nad Panem Bogiem, o głębokości bogactw, mądrości i umiejętności Bożej. Jakże niepojęte są sądy Jego i jak niedościgłe drogi Jego. Pamiętajmy, że święty Paweł, który mówi te słowa, był zachwycony do raju, ale nie umiał i nie mógł powiedzieć niczego innego, jak tylko to, że słyszał tajemnicze słowa, których człowiekowi mówić się nie godzi. To właśnie on wypowiada te zdumienie pełne adoracji. W obliczu tajemnicy Bożej, tajemnicy Przenajświętszej Trójcy, musimy czuć istotnie, z najpiękniejszą chwałą Być zdumieni, stojąc przed Panem Bogiem i w milczeniu duszy, które uwielbia i uznaje się niezdolną do oddania godnej chwały majestatowi Bożemu. I właśnie te milczenie pełne miłości to jest nasza odpowiedź na tę tajemnicę, gdy stajemy przed Panem Bogiem. Dlatego trwajmy często w zdumiewającym zachwycie przed Bogiem, w naszych modlitwach, które przecież nie są niczym innym, jak właśnie stanięciem w obliczu tego nieskończonego majestatu i zwrócenie nas do Niego, naszej duszy do Pana Boga. Czy biorąc udział we mszy świętej, gdzie przecież Syn Boży obecny jest i ofiaruje siebie samego pod postaciami eucharystycznymi dla nas. Niech modlitwy ku czci Trójcy Świętej, które często w naszym życiu wypowiadamy, przypominają nam o wielkości i wspaniałości Boga. Ta modlitwa, którą tak często wypowiadamy w ciągu naszego życia, jak choćby chwała Ojcu. Czy przypominamy sobie, mówiąc te słowa, że właśnie wychwalamy tajemnicę samego Boga. Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu. Jak było na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Ta chwała Boża, którą wzywamy. Czy jak znak krzyża, który tak często w naszym życiu czynimy nad sobą, czyż nie jest to wyznanie naszej wiary w Boga, który jest trójjedyny, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Ten znak, który jest początkiem naszych działań, przypomina nam właśnie o tym, że jesteśmy stworzeni przez Trójcę dla Trójcy i wszystkie nasze czynności chcemy czynić ze względu na Niego, ofiarowując Mu to, co czynimy. Dlatego często przypominajmy sobie, że choćby te dwie krótkie modlitwy, one są niezwykle, niezwykle głębokie i przypominają nam o tym, kim jest Bóg, jak bardzo powinniśmy Go miłować. Niech to wszystko zachęca nas do tego, aby stawać przed Bogiem, przed tym, który jest zawsze taki sam, pełen chwały i szczęścia, przed tym, który powołuje nas do tego, abyśmy z Nim na wieki byli szczęśliwi. Dlatego mówmy za świętym Pawłem, albowiem z Niego, przez Niego i z Nim jest wszystko. Jemu chwała na wieki. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.